Czy czytałeś książki o New Age, Biblię satanistyczną, Koran, inne księgi innych religii? Czy słuchasz ostrej muzyki rockowej, szatanistycznej, techno, metal? Czy grałeś jakieś demoniczne gry komputerowe? Diabolo, Dagones Drunk, Quake, RPG, Pokemony, kieszonkowe potwory? Czy czytałeś literaturę obcych kultów, religii, książki, magii, wtajemniczające w czary i w magię, na przykład Harry Potter? Jak nam to wkręcono. Zaprzyjaźnieni jesteśmy z ojcem Sylwestrem, który prowadzi podobne nabożeństwo, tylko on się pyta, z czego cię uwolnić. Przychodzi młodzieniec 14-letni. Jestem wolny. Pijesz? Nie. Polisz? Nie. Narkomania? Nie. A może Harry Potter? Tak, przeczytałem go całego. Jak diabeł już nim rzucił na kościele i obracał jak wskazówkami zegara.